Witam moje kochane rybki w czytaniu na wrzesień. Bardzo przepraszam, że jestem spóźniona. Um, bardzo dużo się u mnie działo. Nie miałam naprawdę czasu, kiedy zrobić um, czytań na czas. E, dlatego dziękuję Wam bardzo za um, cierpliwość i wybaczcie mi. E, postaram się e, następne czytanie zrobić dla Was jako pierwszych e, na październik. E, I teraz tak, nie przedłużając, przechodzimy od razu do czytania. Najpierw zaczniemy od energii ogólnych, następnie zobaczymy, co słychać w sferze kariery i finansów, a następnie miłości. Wszystko będzie na pasku, na dole, będą czasówki, będzie można sobie przewijać, jeżeli któryś, któreś z tych zagadnień Was nie interesuje. Nie przedłużając, zobaczmy, co dla Was, do Was idzie. O, wzięłam w ogóle nie te karty, co, co planowałam, no ale dobrze, widocznie tak miało być. Zobaczcie, dziesięć pentakli. Wow, okej. Idzie do Was um, na pewno jakiś zastrzyk finansowy. Mm. Niektórzy z Was mogą dostać coś w spadku, mm, coś nieoczekiwanego, a niektórzy z Was po prostu zapracowali sobie na, mm, na dobrobyt, tak? Własną pracą i e, będziecie zbierać plony, moi kochani, we wrześniu swojej pracy. Wow. Jeszcze chciałam powiedzieć, że jak medytowałam, to mm, czuję, że do moich rybek idzie miłość i to do rybek, które zupełnie się tego nie spodziewają, które już nawet nie liczyły na nic, które stwierdziły, że już nikogo nie chcą w swoim życiu. Także przygotujcie się. E, tak, konflikt wewnętrzny tutaj mamy. Zaraz zobaczymy. Okej, będzie się działo, będzie się działo, moi drodzy. Em, coś nabierze momentum. Jeżeli jesteście w takiej stagnacji w tym momencie, nic się nie dzieje, em, jakby czujecie, że kurczę, czy już mnie nic nie, nie czeka w tym życiu, no to będzie się działo. Em, teraz jeszcze zweryfikuję, tymi zweryfikuję tymi kartami. Em, dziesięć pentakli, zobaczmy, dziesięć pentakli. Hmm. Okej, te dziesięć pentakli, <laughs> to ciekawe. Macie chaos i konflikt i z tego chaosu i konfliktu um, czeka Was coś obfitego. Czeka Was um, coś ciekawe bardzo. Czyli z jakiejś sytuacji, gdzie już myśleliście, że mm, nic nie wyciśniecie, że tak powiem, jeśli chodzi o finanse, um, Okaże się jednak, że Was los zaskoczy. Właśnie i podczas medytacji jeszcze widziałam jedną rzecz, że będziecie w stanie mm, na wskroś kogoś po prostu mm, przeczytać, tak? To ktoś może, no, możecie mieć do czynienia z kimś, kto będzie nosił maskę. Czyli tutaj zobaczcie na tym, um, to jest zebra, która, która ma umaszczenie żyrafy, tak? I to umaszczenie tej żyrafy tutaj schodzi, tak? Podczas tego właśnie chaosu i konfliktu, czyli coś musi się zadziać, żeby ta maska spadła, żebyście zobaczyli prawdziwe kolory e, pewnej osoby lub sytuacji. I bardzo jest tutaj, nie rozumiem do końca tej energii, ponieważ z tej sytuacji, ta sytuacja przyniesie Wam jakąś materialną korzyść. I to nie byle jaką, to jest naprawdę duża sprawa. Będziecie mieć ogromną intuicję i będziecie umieć, będziecie czuli, że w sytuacji, że, że sytuacja nie wygląda na taką, jaka się wydaje. Może tutaj chodzi o jakąś e, możliwość, która, mm, która na pierwszy rzut oka nie będzie przynosiła, nie, będziecie myśleć, że nie, nie przyniesie Wam żadnych e, finansowych zysków. Natomiast po, um, po jakimś czasie i po tym, aż właśnie jakiś konflikt zdemaskuje tę całą sytuację i okaże się jednak, że tutaj kryje się jakiś ogromny skarb, moi kochani, czyli um, nie oceniajcie powierzchownie, ale Wy będziecie czuć, to Wy jesteście ryby, macie niesamowitą intuicję. E, będziecie czuli, że ta sytuacja nie jest taka, na jaką wygląda, lub osoba, i że za tym się kryje coś wielkiego. I będziecie grzebać, nie będziecie wiedzieć dlaczego, będziecie po prostu, nie odrzucicie tej sytuacji, em, dlatego że będziecie czuć, że jakiś skarb się w niej kryje i będziecie mieć rację. Wewnętrzny konflikt. O czym jest wewnętrzny konflikt? Ha, no właśnie. E, tutaj, tak jak czułam, mówiłam do moich rybek, które są same, tak? Wy nie wiecie, wy czujecie się samotni, ale jak przyjdzie ta osoba do Was, e, będziecie mieć właśnie wewnętrzny konflikt, będziecie się samo sabotować, będziecie chcieli odrzucić to, ponieważ Wy już sobie wymyśliliście, że Wy już nie chcecie z nikim być. Okej, ciekawe. I teraz to momentum, komunikacja, zakochanie, to jest strzała Amora tak samo. Zobaczymy, zobaczmy. Uh.
Mm, naprawianie jakichś um, relacji. Jeżeli macie z kimś, e, nie wiem, nie odzywacie się z kimś e, przez długie, długie lata, na przykład nawet nie odzywaliście się, ten ktoś będzie chciał naprawić z wami relacje. Być może to jest ktoś, kto wyrządził wam jakąś krzywdę, ten ktoś będzie chciał się z wami skomunikować i naprawić to, co zepsuł. Wow. No dobrze, to są takie energie ogólne i teraz przejdziemy do finansów i kariery. To może być też, że tak powiem, stara miłość, która wraca, tak? To może, może powracać ktoś, kto mm, nie potraktował was tak, jak na to zasługa-, zasługiwaliście i ten ktoś wraca, zrozumiał i żałuje to, co zrobił i będzie chciał się z wami pojednać. Okej. Jeżeli nie chodzi o miłość, jeżeli to nie jest sytuacja romantyczna, no to może być sprawa jakaś rodzinna, mhm. lub przyjacielska. Może to jakiś przyjaciel, przyjaciółka sprzed lat. Ale to jest ktoś sprzed lat. Czuję, że to jest ktoś, kogo nie widzieli, z kim nie rozmawialiście przez lata. Um, dobra, kariera i finanse. Ok, jeśli chodzi o finanse, wypływacie na um, spokojne wody. Niektórzy z Was będą odchodzić od, nie wiem, pracy, która jest, nie daje Wam satysfakcji, w której nie jesteście traktowani odpowiednio, w której się, nie wiem, jakieś konflikty wydarzały. Cokolwiek to jest, jakakolwiek jest Wasza sytuacja, wyruszacie na spokojne wody, czyli sytuacja albo się zmieni, naprawi. Może ta naprawianie tu relacji może być też, jeśli chodzi o pracę, natomiast bardziej czuję, że tak jak mówię, że to jest ktoś, z, z kim się nie um, komunikowaliście latami. Um, w każdym razie e, niektórzy z Was będą właśnie odchodzić od pracy, zmieniać pracę, um, rezygnować z pracy, tak? Nawet nie, nie wiedząc, nie mając nic w zanadrzu, po prostu e, przyjdzie moment, że będziecie mieli dosyć i e, wypływacie na szerokie wody. Nie wiecie gdzie, ale na pewno gdzieś, gdzie będzie spokojnie. Um, Okay. Niektórzy z Was muszą popracować, <laughs> macie jakąś ofertę, muszą popracować nad poczuciem braku, tak? Niektórzy z Was żyją w trybie um, tak zwanego biedaka, tak? Yy, trzeba to zmienić, trzeba zmienić um, sposób myślenia, tak? Zasługujecie na wszystko, co najlepsze. Zasługujecie na to, żeby żyć w dobrobycie. To jest też energia, która mówi o tym, że wydawać Wam się może, że nic nie macie albo niewiele, ale to jest nieprawda. To jest złudne Wasze myślenie. I na tego dowód, zobaczcie, przychodzi do Was jakaś oferta. To może być oferta pracy, tak? To może być nowa oferta pracy. Być może będziecie, um, jesteście um, bez tej pracy, którą opuściliście, będziecie przez chwilę bez niej, natomiast pojawi się nowa oferta na pewno, e, oferta, która Wam przyniesie mnóstwo satysfakcji. Zobaczcie, oferta, która będziecie, będzie spełnieniem Waszych marzeń. Um, wow. Czyli rezygnacja z tej pracy była bardzo dobrym krokiem, mimo że um, będziecie musieli lub musieliście przez chwilę um, być bez e, pracy, natomiast um, mam wrażenie, że to jest bardziej strach wasz przed tym, że nic nie macie albo że nie będziecie mieć, a raczej, że nic nie znajdziecie. I w tym momencie proszę odrzucić te negatywne myśli, ponieważ to jest nieprawda. Idzie do Was oferta, spełnienie życzenia. Nie możecie zostać w tym trybie, że strachu, że nie będziecie nic mieli, że nic nie znajdziecie. Um, bardzo ważne to jest. Dla niektórych z Was nawet nie zdążycie pobyć za długo w tej energii, ponieważ yy, idzie do Was nowa oferta. Tak jak mówię, ok, i to świetnie się, świetnie rezonuje z tymi energiami, tak? Chaos i konflikt. Praca, w której był chaos i konflikt, z której odchodzicie, nie wiecie, w co idziecie, tak? Nie wiecie, to jest zamaskowana jest ta zebra. Myślicie, że to żyrafa, <laughs> tak?
Natomiast wykonując ten krok odejścia od, od czegoś, co nie jest satysfakcjonujące, co krzywdzi Was w jakimś sensie lub co nie daje Wam satysfakcji, nie daje rozwoju żadnego, z tego wyniknie coś pięknego. To jest dziesięć pentakli, to jest um, bardzo obfita energia. To jest um, pieniądze po prostu płyną do Was, chcą przypłynąć do Was, więc je przyjmijcie z otwartymi rękoma. dziesięć pentakli, już więcej nie ma pentakli. dziesięć to jest najwięcej. Dlatego, moi kochani, nie bójcie się tego konfliktu, nie bójcie się tego chaosu, nie bójcie się momentu opuszczenia, ym, dlatego że idzie coś lepszego do Was. Dokładnie. Ym, rozważacie swoje opcje, patrzycie w przyszłość, ym, która ma ogromne możliwości, moi kochani. Także nie obawiajcie się. Tak. Niektórzy z Was przechodzą ogromną transformację i macie taki wewnętrzny, um, takie wewnętrzne popchnięcie ku temu, żeby zostawić tę pracę albo żeby zrobić coś zupełnie nowego, tak? Żeby zaryzykować, żeby zostawić to, co już nie służy Wam i to, co mm, nie przyczynia się w żaden pozytywny sposób do Waszego życia. I ostatnią jeszcze poproszę. Tak. Koniec jednego cyklu i początek kolejnego. Kochani, to jest duża, duża decyzja, ale będzie się opłacała. Naprawdę. Niektórzy z Was wyruszają w świat, niektórzy z Was wyjeżdżają za granicę. Pod spodem macie kontrakt, podpisanie kontraktu, który jest satysfakcjonujący. To jest wieńcząca energia, jeśli chodzi o czytanie na karierę i finanse. Także pięknie, moi kochani. Przechodzimy do miłości. Jeszcze podejrzałam sobie, jak <laughs> zatrzymałam wideo, żeby przejść do miłości i pozbierać te karty, zajrzałam, co jest pod spodem tu, kochani. Tak, y, będziecie budować nowe podstawy, będziecie wchodzić z kimś w kontrakt, w współpracę, To Wam przyniesie mnóstwo satysfakcji, więc nie wahajcie się podjąć decyzji, ponieważ czeka Was sukces. Czeka Was sukces. To jest niewiadoma na dzień dzisiejszy, ale da Wam to mnóstwo, mnóstwo satysfakcji i szczęścia. Um, no dobra, miłość. Miłość dla moich kochanych rybek na wrzesień. Miłość, wrzesień. Zobaczmy, co w miłości. Mm. No mówię, oferta do Was idzie, oferta miłości. Mm. Będziecie się bronić, bronicie się w swojej głowie, bronicie, jeżeli to już się wydarzyło. Macie wewnętrzny konflikt. Tak jak mówiłam, bo Wy już sobie wymyśliliście, że Wy już nie chcecie być z nikim. Um. Hm. Możliwe, że tak jak mówiłam, wraca ktoś, kto za Wami bardzo tęskni, kto czuje się bez Was um, niekompletny. Boicie się tej komunikacji, boicie się nowego początku, ale początek nowy Was czeka, moi drodzy. E, czy tego chcecie, czy nie, na pewno się coś pojawi. E, tak jak mówię, mo-, możecie z tym walczyć, e, dlatego że jest Wam dobrze samemu, świetnie sobie dajecie radę, jesteście panami swojego losu, e, bardziej się karierą zajmujecie, nie w głowie Wam e, tutaj żadne miłości. E, zobaczmy, no właśnie, w przeszłości, że tak powiem, położyliście sobie um, miłość na, od, na półkę odłożyliście, tak? Nie chcieliście nic nowego zaczynać. Um, byliście jakby w takim, e, jak to powiedzieć, w takim, um, uśpiliście po prostu to, uśpiliście tą chęć um, bycia w ogóle z kimś. Było Wam dobrze samemu, zdecydowaliście, że chcecie być sami, ale obawiam się, że ten cykl się kończy i zaczyna się coś nowego. Zaczyna się nowy początek, bardzo pasjonujący. Um, Mówię, ktoś, ktoś powraca z przeszłości, ktoś, kto chce się z wami um, powiedzieć wam wszystko to, co przez te lata trzymał w sobie i dusił w sobie. Um, to może być ktoś również z poprzedniego życia, tak? To nie musi być ktoś, kogo znacie. To może być ktoś z poprzedniego życia, z kim mieliście kontrakt, kto może w poprzednim życiu wyrządził wam krzywdę i teraz wraca, żeby wam, żeby się pojednać z wami, żeby podarować wam wszystko to, czego wam nie dał w poprzednim życiu. No właśnie. Dokładnie. Ten ktoś um, bardzo tęskni za wami, bardzo i chce mieć z wami dziesięć pentakli, czyli widzi z wami życie. Um, przepraszam, um, tak, <laughs> że widzi was jako kogoś, z kim chce przeżyć resztę życia. Um, kurczę, ktoś, kto bardzo tęskni, kto żałuje swoich poprzednich czynów. Um, Wy się boicie tej komunikacji, ba, będziecie się bać, będziecie się, po prostu aż wręcz stres tutaj widzę, straszna um, strach przed tym, żeby, żeby ktoś was nie skrzywdził znowu. Um, tak, walczycie przed nowym początkiem. Nawet jeżeli będziecie chcieli w to wejść, to będziecie bardzo ostrożni i powolutku będziecie chcieli w to wchodzić. Um, ha. Macie, będziecie mieć wewnętrzny konflikt, ale głęboko w serduchu tęsknicie za swoją bratnią duszą. Tęsknicie. Nowa oferta. Boicie się tej nowej oferty, natomiast to jest ktoś, kto ma dla Was puchar miłości. To jest ktoś, kto boi się też do Was przyjść, bo jeżeli to jest ktoś z przeszłości, no to jak nabroił, no to będzie się bardzo bał, bo będzie się bał odrzucenia. A jeżeli to jest ktoś nowy, to będzie się bał, ponieważ będziecie niedostępni, tak? Będziecie bardzo tajemniczy. I um, no, tutaj ciężki orzech do zgryzienia będą mieć z wami.
Tak, ten ktoś Was widzi jako, jako partnerkę, partnera życiowego, um, kandydata, kandydatkę na, dzie- na rodzica, przepraszam, um, kogoś, z kim chcą, um, tak jak powiedziałam, przeżyć resztę życia, założyć rodzinę, mieć coś stałego, stabilnego. Um, ale wy się zakochacie, moi drodzy, zakochacie się, zakochacie się. Zakochacie się, widzę sukces tutaj, że jednak nie, nie pozwoli, nie oprzecie się temu uczuciu, dlatego że to jest, to jest, to jest tak silna i magnetyczna energia, jeżeli to jest bratnia dusza, że nie uda wam się oprzeć po prostu. Chyba że to jest ktoś, kto wam wcześniej wyrządził krzywdę naprawdę i możecie sobie nie życzyć, żeby ten ktoś wrócił. Absolutnie macie do tego prawo i, i na pewno w niektórych przypadkach tak by było lepiej. Natomiast um, zobaczcie, no, z, zakochacie się, zakochacie się. Mam wrażenie, że dla większości z Was to będzie ktoś z poprzedniego życia, tak? Dlatego nie oprzecie się temu. Natomiast ci, co, do których będzie wracał ktoś, z kim już byliście, możecie mieć prawo nie chcieć już być z tą osobą. Absolutnie tak. Niezależnie od tego, czy ta osoba właśnie ma teraz dobre zamiary, tak? Ta osoba Was manifestuje. Ta osoba o Was myśli. Co jeszcze powinniście wiedzieć o tej koneksji? Spełnienie marzeń. Wow, to będzie Wasze spełnienie marzeń. Tym razem ta osoba przychodzi, żeby Wam dać cały bochen chleba, a nie tylko okruchy. Tym razem chce Was potraktować jak należy. I w tym sensie będzie to spełnienie życzenia też. Ten ktoś widzi Was jako cesarzową, jako kogoś, kto jest, nie można się mu oprzeć po prostu. Ktoś, kto jest, stawiają Was po prostu na piedestale. W, wasz, w ich oczach Wy jesteście królową, nie król, no cesarzową, jeszcze wyżej. Kimś, Kogo będą chcieli traktować tym razem jak należy, tak jak cesarzową, tak Was widzą. Um, wow. Pięknie. Przychodzą jako król, król pentakli. Um, chcą naprawdę tym razem coś stałego z Wami, coś stabilnego. E, potraktować Was jak należy, dać Wam wszystko, na co zasługujecie. Odrodzić tę iskrę dawnej pasji i zacząć od nowa. Chcą się komunikować. Mają mnóstwo miłości dla Was. Widzą Was jako kogoś, kto jest bardzo empatyczny, kto jest kochany, kto um, jest czuły, delikatny, ale nie przyjmie już y, byle czego. I oni to wiedzą, że jak mają przyjść do Was, to muszą przyjść y, w sposób odpowiedni do Was podejść i podarować Wam po prostu wszystko, co najlepsze tym razem. Rada i wskazówka na koniec, moi kochani, z mojej nowej, pięknej talii. Uwielbiam ją. Pokazuję Wam, bo niektórzy się pytają, jak e, używam nowych talii. E, Boski cyrk. Przepiękne karty z cudownymi wiadomościami też. Rada, wskazówka na temat tej, tego połączenia. <laughs> Bądźcie sobą, absolutnie, bądźcie sobą, nie przejmujcie się niczym. Ta osoba uwielbia Was za to, że jesteście sobą. Um, I Wy już się nie będziecie pod, zaginać, wyginać pod kogoś. Wy macie w nosie. Wy jesteście sobą. Wy teraz um, rządzicie, że tak powiem, tak? Wy teraz dyktujecie um, zasady i ten ktoś albo się przyporządkuje do Was, albo Wam da wszystko, na co zasługujecie, naprawdę. I przyjdzie tym razem i zachowa się godnie i potraktuje Was godnie, albo po prostu ta osoba nie ma szans, tak? Um, tym razem, także bądźcie sobą, naprawdę bądźcie sobą, to jest wspaniałe. Jest, niektórzy z Was mogą być ekscentryczni, też ubierać się bardzo um, kolorowo, e, inaczej niż wszyscy i e, nie dajcie, nie dajcie się, po prostu nie dajcie się i tyle. E, bądźcie sobą i nie przyjmujcie nic, co jest poniżej waszego poziomu. E, całuję Was, moje kochane rybki, życzę spełnienia marzeń, wspaniałego września, e, dużo miłości i pomyślności. Buziaki, pa!